Jest tam kto? Zapraszamy na smaczne podróże. Więcej o atrakcjach Anglii <laughs> znajduje się na blogu bezpośrednio Smaczne Podróże. Znajdziecie w Google na bank.
Witamy ponownie. Dzisiaj wstaliśmy o poranku, zobaczyliśmy za oknem przepiękne, błękitne niebo, no i stwierdziliśmy, co? Mamy weekend wolny. Jakoż by to było szkodą pozostać w domu. No wyruszyliśmy, a po drodze już trochę się zachmurzyło, nawet trochę zdążyło popadać. Moja letnia kreacja została cygańską kreacją ze sweterkiem. <laughs> No ale w sumie dotarliśmy do przepięknego, przepięknego Winchester. Idziemy właśnie zwiedzać katedrę. Przechodzimy przez główną uliczkę, słuchamy sobie fajnej muzyczki, podziwiamy. Ale jako że na ostatnią chwilę w zasadzie zaplanowaliśmy tą wycieczkę, to tylko spakowaliśmy puszka. Włożyliśmy wszystkie kołdry, wszystkie materace, jakie znaleźliśmy, żeby było miękko i będziemy spali w aucie. Tu sobie ludzie leżą ładnie, czytają sobie na kocyku książeczki. A tutaj cmentarzyk. Ale ładnie. W tej chwili jesteśmy w przepięknej katedrze w Winchester. Katedra ta jest najdłuższą katedrą w Europie. A z ciekawostek zostali tutaj pochowani różni ludzie, między innymi Jane Austen, a także królowie duńscy.
Znaczy,
Także mamy tutaj taki troszeczkę wątek wikingowski. Arek nie chciał tym razem mówić, zmusił mnie, żebym ja opowiedziała coś, a teraz mi się wcina dziad jeden.
się nie wcina tylko.
Chciałby coś powiedzieć, bo nie, ale nie, tym razem mu nie wolno, teraz ja mówię i będzie moja racja mojsza niż jego. <laughs> No, w każdym bądź
Moja jest najmojsza.
katedra jest bardzo ładna. Posiliłabym się nawet, żeby stwierdzić, że była troszeczkę ładniejsza niż w Lichfield, aczkolwiek, no cóż, każda przypuszczam, że budowla ma swoje plusy i minusy. No, a co do kosztów. Wcześniej nie bardzo zdecydowałam się chyba na wejście, dlatego że zawsze podróżowaliśmy w dwójkę, w trójkę, w czwórkę i zawsze się nam wydawało, że po tej dyszce za wejście to trochę dużo. Ale jak się okazało, nie dość, że się płaci 9,50 za dorosłego, to jest to bilet całoroczny, więc można odwiedzać wielokrotnie. Jakby ktoś miał ochotę, no to myślę, że warto. Zapraszamy do obejrzenia filmiku.
Bardzo mi się podobało, przyznam się, że jakby była jeszcze chwila, jeszcze była okazja, to bym jeszcze posiedziała w tej katedrze. Wszystko bardzo imponujące. Chyba największe wrażenie wywarła na mnie historia człowieka, który w 1905 roku, zdaje się, przez 6 lat nurkował w takim tym wielkim metalowym akwalungu, czy jak to się tam fachowo nazywa, gdzieś w podziemia tutaj wokół katedry i murował, cementował, jak się nazywa?
Fundamenty.
Fundamenty, żeby zapobiec zniszczeniu katedry. Zajęło mu to całe 6 lat. Pracował codziennie, praktycznie od rana do wieczora, chyba miał tylko 20-minutową przerwę. I jeszcze z ciekawych historii, że jakby palił sobie przez tam jakoś papierosy w tym akwalungu, żeby zapobiec bakteriom. No po prostu głowa mała, głowa pęka, śmiechy naprawdę. Ale bardzo, bardzo interesująca historia. Zasłużył sobie tym na swój pomnik w katedrze. Generalnie bardzo, bardzo, bardzo imponujące miejsce.
Spontaniczny wyjazd i noc w pięciogwiazdkowym hotelu, w puszku tak zwanym naszym, zaowocowało dotarciem do Durdle Door.
Tłumy ludzi, no ale cóż, jest to atrakcja, którą chcą zobaczyć wszyscy.
Tak jest. Jeszcze nie jest tak źle, można się przecisnąć, zobaczcie sami. Kamienista plaża, ale fajna, podoba mi się, wam powiem.
Strasznie. Nie, nie, bo mi naszło do sandałów i nie mogę iść.
Oj, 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 straszne rzeczy. Troszkę poplażowaliśmy pod Durdle Door. Teraz jedziemy do Weymouth i na wyspę Portland. O ile dobrze mówię, tak, Portland. Isles of Portland. Mam nieodparte wrażenie, że byłem w tej miejscowości. Kurde. Jestem prawie pewny, znaczy prawie, jestem na stówę pewny, że już tutaj byłem. Też kiedyś trafiłem tutaj przypadkiem <laughs> i też podczas wycieczki samochodem i też spaliśmy wtedy ze znajomym w samochodzie. Pozdro koza. Małe przypominki teraz.
Taka jestem zdolna, wszystko potrafię zepsuć.
O tym wiemy wszyscy już od dawna. Zostaw! Mostek Weymouth, przez który właśnie przechodzimy, jest zwodzony. Weymouth odhaczone. Jedziemy dalej.